Cześć, Darek Korzeniowski. Dzisiaj mam coś dla miłośników outdooru. La Sportiva. La Sportiva w modelu Jackal 2 GTX. Zapraszam do recenzji. Producent obuwia technicznego rozpoznawany w kręgu górali bądź też osób uprawiających outdoorowe bieganie. Jest to but bardzo techniczny. W przypadku Jackal 2 GTX sama nazwa GTX też już nam dużo więcej mówi, ponieważ można wnioskować po tym, że buty będą miały warstwę wodoodporną i w tym przypadku rzeczywiście tak jest. GTX zapewnia i gwarantuje wodoodporność, a to dzięki membranie gorateksowej, która jest wszyta w wielowarstwową siateczkę cholewki, zapewnia bardzo fajne walory wodoodporności, a zarazem zapewnia także dobry komfort termiczny stopy biegacza. Producent przekierowuje i zaleca do używania na długich dystansach, na dystansach ultra, biegów górskich, treningów outdoorowych, tam gdzie potrzebna jest wygoda, tam gdzie potrzebny jest komfort dla biegacza. To, co na mnie zrobiło olbrzymie wrażenie, to niespotykane dotąd wsparcie. But sam w sobie jest dosyć sztywny w konstrukcji, a to za sprawą podeszwy środkowej, podeszwy zewnętrznej i podeszwy wewnętrznej. Podeszwa wewnętrzna w tym przypadku jest to wkładka. I tutaj uwaga, producent La Sportiva dogadał się z producentem wkładek sportowych, wkładek specjalistycznych Ortholite. W tym przypadku jest to specjalna wkładka, która w swojej konstrukcji ma specjalne mikropory, które zarządzają wilgotnością stopy, wilgotnością w środku buta. Odprowadzają jej nadmiar i zapewniają bardzo komfortowe warunki. Oprócz tego wkładka już na pierwszym etapie zapewnia nam także komfort amortyzacyjny. Jej grubość to około 4 mm i skonstruowana jest z pianki, która w swojej sztywności odpowiada za bardzo reaktywny, a zarazem bardzo amortyzacyjny charakter zginania i prostowania. Nawet przy dłuższym użytkowaniu właściwości pianki zachowują się tak, jakby była to praktycznie nowa, nieuklepana pianka. Przechodząc dalej, podeszwa wewnętrzna wykonana jest z klasycznej pianki EVA w połączeniu z systemem, który zapewnia bardzo dobrą amortyzację, a zarazem bardzo dużą sztywność. Połączenie tych dwóch elementów sprawia, że nie odczujemy twardości, nie odczujemy kamieni, nie odczujemy nawet nierówności, dużych nierówności na pokonywanej trasie.
A zarazem dwuskładnikowa pianka o dwóch gęstościach powoduje, że z jednej strony odczuwamy bardzo wysoki komfort, a z drugiej strony pianka bardzo reaktywnie działa. Konstrukcja z zewnątrz to jest cholewka, która jest połączona, tak jak wcześniej wspomniałem, z wszytą w środku membraną z Goratexu. Membrana z Goratexu sprawdza się tutaj fenomenalnie. Po prostu odpowiada za to, żeby zachować w środku w bucie suchość. Wysoce odpowiada za nieprzemakalność. Jest to system połączenia takiego hybrydowego, kanapkowego, sandwichowego, który połączony jest warstwą siateczki na zewnątrz, która w newralgicznych miejscach, których powinna mieć zabezpieczenie, powleczona jest specjalnym teflonem. W miejscach z przodu na czubku butów dodatkowo mamy powleczenie z takiego tworzywa sztucznego TPU, który zapewnia dużą udarowość i odporność na ewentualne zbicia i stłuczenia. To, co mogę powiedzieć o butach z praktycznego punktu widzenia, testowałem je w trzech, można powiedzieć, głównych terenach. I to w zasadzie takich, do których producent je przeznaczył i je poleca. Producent poleca La Sportiva Jackal 2 GTX w teren górzysty na biegi długie bądź też ultra długie. Na treningach, które w zasadzie zaczynały się powyżej 15-16 km w ciężkich terenach, w ciężkim terenie, terenie górzystym, terenie crossowym bądź też takim typowo mieszanym, buty sprawdzały się fenomenalnie. To, co na mnie zrobiło osobiście największe wrażenie, to właśnie idealnie dobrany bieżnik, który w technologii swojej Impact Break odpowiada także za wybieranie nierówności. Jego technologia polega w skrócie na tym, że jest tak skonstruowany, że dzięki swojej sztywności podeszwy idealnie przywiera praktycznie maksymalną swoją powierzchnią do powierzchni, z której się odbijamy. Efektem tego jest wbijanie się kołków w podłoże. Generuje to ułatwienie biegaczowi przy ostrych zbiegach hamowanie albo utrzymanie trakcji, a przy podbiegach zahaczanie kołkami o podłoże i wybijanie się bez trudów, bez poślizgów i robienie kroku do przodu. Ewidentnie buty poleciłbym na outdoorowe zastosowania dla biegaczy zarówno zaawansowanych, jak i tych mniej zaawansowanych. Na pewno zaawansowani biegacze będą mogli skorzystać bardziej z potencjału tych butów, który uważam, że jest bardzo duży. Za sprawą właśnie tego wsparcia technicznego i tych systemów, które buty posiadają, zaawansowani biegacze będą mogli naprawdę ekstremalnie skorzystać z ich właściwości w górach, terenie bądź też na leśnych duktach. Dla osób mniej zaawansowanych but będzie ich na pewno wspierał swoją sztywnością, wsparciem w postaci dobrego utrzymania. Jedyne, na co trzeba zwrócić uwagę, to dobre dopasowanie buta do stopy. Trzeba zwrócić uwagę na rozmiarówkę, ponieważ sam w sobie but nie jest bardzo szeroki, jak zobaczycie, natomiast jeżeli go dobrze dopasujemy, na pewno będzie się odpłacał tym, że będzie utrzymywał nas i zachowywał duże bezpieczeństwo. Według mojej opinii, w moim przypadku, gdzie ja lubię buty, które są wąskie, ten but jest idealny, natomiast tutaj też trzeba zwrócić na rozmiarówkę, ponieważ w La Sportiva ta rozmiarówka różni się troszeczkę od pozostałych producentów butów sportowych, szczególnie tych asfaltowych. Patrząc ogólnie na te wszystkie superlatywy, w których określam La Sportiva Jackal 2 GTX, znalazły się także niestety wady. Wadą jedną w zasadzie, która mi mocno dokucza, to dosyć wysoka waga. W tym przypadku w rozmiarze EUR46 ich waga jest trochę ponad 350 gram. Może nie jest to największa waga wśród konkurencji tych butów, natomiast uważam, że jest ona troszeczkę duża, troszeczkę mi osobiście przeszkadzała, natomiast przy ciągłym używaniu i bieganiu w tych butach w terenie troszeczkę zapomina się o wadze, okazuje się, że później to staje się zaletą. Ta toporność i agresywność charakteryzuje się tym, że pomaga nam to później na ścieżkach biegowych bądź też w terenie. Buty La Sportiva Jackal 2 GTX dostępne są na eobuwie.pl, a po więcej informacji technicznych związanych z konstrukcją buta i jego systemów zapraszamy na relację pisaną bieganie.pl.
Bieganie.pl.